Zazdroszczą i wrzucali po prostu, jak facet dla chłopa konia walił, a po prostu, a drugi był po prostu skakał na kutasie.
Jak taki ktoś może mówić, że ja jestem konfidentem? Jak on dla kolegi na kadrze walił konia i on teraz dla mnie mówi, że ja jestem konfidentem. On nie powinien nawet grypsować tak naprawdę. On grypsuje na wolności. Ja nie siedziałem w więzieniu i nie wiem, nie znam dokładnie tak tych zasad grypsowania i bycia sztywnym człowiekiem.
Pytanie brzmi następująco. A komuś ty konia walił, albo co tam było z tym koniobójcą? Ty jako koniobójca, co tam było na tej kadrze, co się działo?
Nawet Krzysiek, krótko mówiąc, no nie chcę na ten temat mówić. Mówmy o sporcie, ja nie jestem od końskiej afery.
Bił tego konia i nie wiem dlaczego, czy robił to z przymusu, czy robił to, nawet mi przez gardło nie przyjdzie, że on to robił z przyjemności. Ni chuja, on tego nie robi z przyjemności, na pewno nie. Może jakiś zakład w karty przegrał, może. Ja mówię głośno, zesrałeś się w tym momencie, zesrałeś się. Zesrałeś się. Zesrałeś się.
Gadasz na mnie głupoty. Ja nie wiem. A nie pamiętasz? To jak ty tak jej gadasz głupoty? Nie pamiętasz, co dla mnie ty robiłaś? Kutasem moim się bawiłaś? Konia waliłeś. A gada głupoty. No, Bartuś niech potwierdzi tobie.